Pamiętam dzień, w którym pierwszy raz zadałam sobie pytanie, dlaczego on jest taki? Dlaczego osoba, którą kocham, rani mnie w ten sposób? Patrzyłam na niego, pewnego siebie, dumnego, a w środku czułam chaos i ból. Jak to możliwe, że ktoś, kto potrafi być tak czarujący na zewnątrz, jednocześnie niszczy mnie od środka? To pytanie nie dawało mi spokoju. Dlaczego narcyz jest narcyzem? Skąd mu się to bierze? Wtedy postanowiłam poszukać odpowiedzi. Jeśli ten temat też was dotyka, zostańcie ze mną. Będzie mi bardzo miło, jeśli podzielicie się w komentarzach swoimi doświadczeniami albo przemyśleniami. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, zachęcam, by do nas dołączyć. Razem spróbujemy zrozumieć, skąd bierze się narcyzm i jak wpływa na nasze życie. Zaczęłam zgłębiać temat, czytać artykuły, słuchać ekspertów. Dowiedziałam się, że narcyzm rodzi się z mieszanki dwóch rzeczy: wrodzonych cech oraz doświadczeń z dzieciństwa. Naukowcy odkryli na przykład, że czterdzieści do sześćdziesięciu procent naszego temperamentu jest zapisane w genach. To, z czym się rodzimy, czy jesteśmy wrażliwi i empatyczni, czy raczej dominujący i niecierpliwi, ma znaczenie. Ale to dopiero początek historii.
Ważne przypomnienie. Pamiętaj, że narcyzm to nie kwestia płci.
Tu mówimy o zachowaniach, o schematach, nie o kobietach ani mężczyznach.
Narcyz może mieć każdą twarz i każdy głos.
A jeśli mówimy on albo ona, to tylko dla uproszczenia, bo schematy nie mają płci.
Bardzo ważną rolę odgrywa to, jakie zasady panowały w domu. Często rodzice narcyza wpadają w skrajności albo wymagają od dziecka absolutnego podporządkowania i perfekcji, albo odwrotnie, nie stawiają żadnych granic. Jeśli od małego słyszałeś, masz być najlepszy, bo co ludzie powiedzą, to uczyłeś się, że miłość dostaje się za spełnianie warunków. Taki maluch zaczyna wierzyć, że rządzi ten, kto ustala zasady i postanawia, że kiedyś to on będzie dyktować warunki innym.
W przyszłości narcyz chce mieć władzę i kontrolę, bo tak rozumie wartość siebie.
Z kolei gdy dziecko chowane jest w duchu rób co chcesz, bez konsekwencji i granic, uczy się, że zasady go nie dotyczą. Skoro nikt mu nie pokazał, gdzie kończy się jego ja, to wyrasta w przekonaniu, że może wszystko, a inni ludzie są od zaspokajania jego potrzeb. Empatia się nie rozwija, bo nigdy nie musiał się liczyć z uczuciami innych.
Kolejna sprawa to wartości, jakie wpaja otoczenie. Narcyz często od dziecka słyszał lub widział, że liczy się to, co na zewnątrz. Może w domu podziwiano ludzi sukcesu, wychwalano urodę, pieniądze, osiągnięcia, a mniej mówiono o sercu i charakterze. Nic dziwnego, że taki młody człowiek zaczyna wierzyć, że musi błyszczeć, by coś znaczyć. Chce być najlepszy, najładniejszy, najsprytniejszy, jak gwiazda szkolnej akademii, której wszyscy biją brawo. W dorosłości to się przekłada na obsesję statusu. Narcyz goni za prestiżem, wyglądem, tytułami. Zrobi wszystko, by poczuć się lepszy od innych. Niestety głębsze wartości schodzą na dalszy plan. Empatia, uczciwość, bliskość emocjonalna wydają mu się mniej ważne od tego, kto kogo przyćmi blaskiem.
Ciekawym, choć smutnym czynnikiem bywa też brak konsekwencji u opiekunów. Wielu dorosłych narcyzów wspomina dzieciństwo pełne mieszanych sygnałów. Jednego dnia mama przytulała i chwaliła, by następnego dnia wybuchnąć złością o drobiazg.
Albo tata surowo karał za kłamstwo, po czym sam mijał się z prawdą przy byle okazji. Taka emocjonalna karuzela wprawia dziecko w dezorientację. Zasady wydają się płynne, granice niejasne. Nic dziwnego, że młody człowiek uczy się, że nikomu nie można do końca ufać. Budują się mury. Taki nastolatek myśli sobie, skoro świat jest chaotyczny, to ja zrobię po swojemu. Wyrasta z niego dorosły, który nie szanuje żadnych autorytetów ani zasad, bo w dzieciństwie te zasady były zawsze na pokaz. Zrywa emocjonalną więź z innymi, zanim jeszcze zdąży ją zbudować, bo nie wierzy, że relacje mogą być stałe i oparte na zaufaniu.
W dzieciństwie narcyza często źle radzono sobie ze złością. Konflikty w rodzinie były jak małe wojny. Zamiast rozmowy był krzyk, wyzwiska albo ciche dni. Mój były partner narcyz miał to we własnym domu. Gdy dochodziło do sprzeczki, nikt nikogo nie słuchał, tylko wszyscy się przekrzykiwali. Dla dziecka to jasny przekaz. Złość to broń, a nie sygnał do dialogu. W dorosłym życiu taki człowiek nie umie konstruktywnie rozmawiać o problemach, bo nigdy nie widział dobrego przykładu. Zamiast tego reaguje agresją albo pasywną wrogością, tak jak się nauczył. W jego oczach konflikt to gra o dominację. Trzeba wygrać, postawić na swoim. Nic dziwnego, że narcyz przy sporach od razu sięga po gniew i atak. Zdrowe granice i spokojna dyskusja były mu obce, więc powiela to, co zna od dziecka.
Wielu narcyzów to osoby, którym nigdy nie pokazano, jak rozmawiać o emocjach. W domu uczucia mogły być tematem tabu albo powodem do wstydu. Często słyszeli zamiast tego: nie mazgaj się, dzieci i ryby głosu nie mają. Znasz to? Dorastając w takiej atmosferze, młody człowiek nie uczy się nazywać ani rozumieć swoich uczuć. Nikt nie tłumaczy mu, skąd bierze się smutek czy złość, jak radzić sobie z lękiem czy wstydem. Zamiast rozmów „dlaczego tak się czujesz?” są tylko polecenia i oceny. W efekcie narcyz wchodzi w dorosłość bez narzędzi do samorefleksji. Nie umie zajrzeć w głąb siebie ani wczuć się w drugą osobę. Reaguje impulsywnie na swoje potrzeby i frustracje, bo tak jest łatwiej. Nigdy nie nauczył się innego sposobu. W dzieciństwie być może mówiono mu, co ma myśleć i czuć, ale nie uczono, jak myśleć o emocjach i relacjach.
Na koniec narcyz to manipulator, a tego również musiał się skądś nauczyć. Dzieci niczym gąbka chłoną zachowania otoczenia. Jeśli młody narcyz widział, że ważne dla niego osoby kombinują, na przykład kłamią, żeby coś ugrać, to szybko pojął, że cel uświęca środki. Może podpatrzył starszego brata, który wzbudzał poczucie winy u rodziców, by dostać zabawkę?
Albo zauważył, że w szkole cwansi koledzy zawsze dostają to, czego chcą, bo manipulują innymi?
W naszej kulturze mówi się czasem z przekąsem o polskim kombinowaniu i faktycznie mały narcyz mógł wyciągnąć wniosek, że kto umie lepiej kręcić i oszukiwać, ten wygrywa. W dorosłym życiu traktuje ludzi instrumentalnie, jak pionki do przesunięcia na szachownicy własnych potrzeb. Widzi świat jak arenę, gdzie albo on wykorzysta innych, albo sam będzie ofiarą, więc wybiera to pierwsze. Tak wykształca się jego odruch manipulowania otoczeniem, by zawsze postawić na swoim.
Gdy poznałam te wszystkie mechanizmy, poczułam mieszankę ulgi i smutku. Ulgi, bo zrozumiałam, że nie byłam przyczyną jego zachowania. On taki już był ukształtowany przez lata. To nie moja wina, że nie umiał kochać zdrowo. Przestałam brać do siebie każde jego okrutne słowo. Smutku natomiast, bo zdałam sobie sprawę, że narcyz w głębi duszy jest trochę jak zagubione dziecko. Nie doświadczył bezwarunkowej miłości, nie nauczył się ufać. I teraz krzywdzi innych, bo sam kiedyś doznał braku i chaosu. To nie usprawiedliwia jego czynów, ale pozwala zrozumieć. A zrozumienie dało mi siłę, by powiedzieć dość. Dziś wiem, że nie zmienię narcyza na siłę. Jedyne, co mogę zrobić, to wyznaczać własne granice i dbać o siebie. Już nie tłumaczę sobie, że muszę bardziej się starać, to on mnie doceni. Nie. Teraz widzę jasno, że problem leży w nim, nie we mnie. I to jest moja rada dla ciebie na koniec. Pamiętaj, że zasługujesz na szacunek i spokój. Nie musisz naprawiać narcyza, ani żyć pod dyktando jego kaprysów. Możesz stanąć z boku, ochronić siebie. Na koniec zostawiam cię z tą myślą. Wiedza daje wolność. Im lepiej rozumiemy, skąd bierze się narcyzm, tym łatwiej nam odzyskać kontrolę nad własnym życiem i emocjami. Mam nadzieję, że ta opowieść dała ci do myślenia i że od teraz spojrzysz na siebie i na trudne relacje z większą czułością i wyrozumiałością. Dziękuję, że ze mną byliście.